Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny Ewangelia mówi nam o zwiastowaniu. Posłuchaj. Posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Każdy z nas ma swojego anioła. Aniołowie trwają przy nas niczym niezawodni przyjaciele. Szepczą nam do serca tylko dobre słowa, podpowiadają tylko dobre decyzje i zachęcają tylko i wyłącznie do miłości. Dzisiaj zachęcają do tego i mnie, i ciebie. Dzisiaj to ty i ja możemy być takimi aniołami dla kogoś. Pomyśl, z kim dawno nie rozmawiałeś, nie rozmawiałaś. Rozejrzyj się, kto chodzi smutny, przygnębiony. Odważnie podejdź do takiej osoby albo zadzwoń i powiedz dobre słowo, miłe, szczere, przyjacielskie. Dzisiaj to ty możesz być dla kogoś takim aniołem. Bądź takim aniołem dla jednej konkretnej osoby na ziemi. Bądź zwiastunem dobrej nowiny. Niech Pan Bóg Ci błogosławi.